Jesteśmy na dziale motocyklowym i zobaczcie, kogo tutaj spotkałem.
Cześć wszystkim.
Damiana z Paco Racing, motocyklista z krwi i kości. E, startował motocykli w życiu, więc można powiedzieć, że e, dobrze, że go tu spotkałem, bo przynajmniej można pogadać o motocyklach. E, I przed wami, słuchajcie, tysiąc M T X. E, co, Damian, sądzisz o tym modelu teraz?
Uważam, że to fajny następny dalszy postęp C F Moto. Mamy dużo, dużą litrową fałkę praktycznie. Dodatkowo mamy wyprowadzony pread już, czyli naciąg, naciąg sprężyny z tyłu mamy zewnętrznie pokrętłem.
O jest, no, widzę, no.
To jest fajnych ciekawostek. A poza tym fajny moment obrotowy, bo to duża fałka, ale uważam, że ciekawostką jest C F Moto M T X tysiąc w wersji Crafted, już fabrycznie doposażona w tonę akcesorii i trochę przebudowana i zbudowana razem z dużymi markami.
Widzę, no.
Tam są akcesoria z Giwiego, dodatkowo wydech Akrapowicza.
No widzę, no, G B jest.
I różnica co? W, w obydwu wersjach mamy hamulce Brembo. Nie mamy Joana, mamy, mamy już pełnoprawne Brembo.
Ile ma to koni? To chyba sto, sto coś ma, sto dziesięć, nie, sto trzynaście, ile to ma koni? Tu jest specyfikacja, zaraz zobaczymy, zaraz wam powiem.
Masz tutaj to. To będzie sto,
sto osiemdziesiąt trzy kilowatogodziny to nie jest około sto dziesięć do stu piętnastu koni?
sto, sto pięć i razy jeden trzydzieści sześć.
Weź kalkulatorem, zaraz zobaczymy. Tak, sto dwanaście koni ma. Yy, petarda.
Widać, że jest na pewno zmontowany tak jak było quick shifter, bo go widać.
Jest, no.
Z akcesorii...
No dobra, ale zaraz, ale to jest jakiś silnik bliźniaczy do tego osiemset, czy nie?
Nie, bo tutaj mamy...
Nie, tutaj mamy w twin cylinder, w, li-, w line, czyli w, w rzędzie.
Tak, że engine, no.
No to czy K T M ma taki silnik?
Nie, K T M już nie ma takiego silnika.
Okej.
Chyba że rozwiercali tą osiemset dziewięćdziesiątkę ostatnią.
osiemset?
Więc podejrzewam, że to jest ich własna konstrukcja już w tym momencie.
Okej. No ale rama to widzę, że jest osiemset chyba, tak? Na ramie osiemset jest, tak? Wydaje mi się.
No i jest bardzo podobna. Jest troszeczkę powiększona tutaj z tyłu. Inaczej zamontowany amortyzator skrętów, mamy go u góry teraz.
Mhm. Wyświetlacz jest e, większy.
Jest większy wyświetlacz, inaczej zaprogramowany.
osiem cali, pewnie z CarPlayem.
Lusterka są przynajmniej w tych wersjach składane, tak jak w czterysta pięćdziesiątkach.
Składane, no. No i opony Pirelli jest, zobaczcie.
Oryginalne Pirelli, tak.
No kurczę, na fabrycznym posażeniu.
No, druga wersja będzie jeszcze fajniejsza. Bo będzie fabrycznie tak doposażona. Jako linia Crafted.
Okej. No widzę.
I tutaj macie już, już dedykowane ga-, gadżety od razu od Crafted.
Ale wypasiona wersja. Nawet...
Plastiki pozmieniali, żeby się zmieściły w z przodu gumole inaczej. Wszystko zaprojektowane. Kierownica jest na riserach podniesiona. Są mocniejsze handbary.
A jest, no. Widać.
Zobaczcie, z pałąkiem.
A jest, no.
Jest, mamy gumole, halogeny.
Jakaś, patrz. Tam jakaś kamera jest na górze, widzisz? Co to jest? Nawigacja Garmina? Co to jest?
To będzie albo Upper, tak, chyba to jest Garmina nawigacja, bo tak mi się zdaje, że to jest logo Garmina, ale z daleka chyba sobie przybliżysz, to może będzie widać.
Widać, co to jest za kamera? Za ten, za nawigacja? Nie widać. Garmin? No fajnie.
Bo oni podczas prezentacji mówili, że współpracowali, z, żeby ten pojazd był ubrany w akcesoria Crafted, a je budowano z wszystkimi dużymi markami z, ze świata motocyklowego, czyli tutaj...
A wiecie, a tam jest Acerbisa, jest jakaś osłona, ty zobacz. Widzisz tam na dole? Po lewej. Przy, przy, yy, gri, tych, przy kładach.
Tak, no bo, bo, dlatego on mówi, on, dlatego on jest, on jest cały poprzerabiany, bo ma i osłonę inną, ma inne gumole, ma inny, w ogóle nawet zobaczcie, rączki są inne. Pod, pod, pod torbę Giwiego. Jest wydech od razu Akrapowicza założony. Jest halogeny fabrycznie są, jest inny ten przedni błotnik. Więc jest mnóstwo dodatków, które będą już w tym pojeździe wtedy w seryjną wersję.
Ale ładnie.
Ogon cały zmieniony, inne kierunkowskazy.
O, jest ogon, no. Jest, jest. Dobra, to jest przyszłość, podobno ma być w przyszłym roku już. Tu też mówią, we Włoszech w marcu ma być.
Też słyszałem, że ma być w przyszłym roku dostępne na naszym rynku.
Ale ceny, ceny, ceny jeszcze nie mówią.
Myślę, że, być, może się, że to może być kolejnym hitem sprzedaży w C F Moto, bo dużo ludzi chciało troszeczkę mocniejszą wersję teraźniejszego M T X-a, który prowadzi się już świetnie, jest bardzo dobrze wyważony, a kolejny upgrade myślę, że na plus.
tysiąc M T X. Słuchaj, a byśmy poszli do, bo tam widziałem taki osiemset M T K, yy, nowego z elektronicznym zawieszeniem.
On, e, tak, S S S.
Byśmy poszli właśnie zobaczyć go. Bo tu resztę modeli nie ma co pokazywać, bo to wszystko u nas jest aktualnie w sprzedaży.
No Zichu,
Yy, Zicho, elektryczne skutery, to normalnie możecie do nas do salonu podjechać, zobaczyć.
tego nie ma u nas w Polsce, czyli skutera.
sto dwadzieścia pięć od, od C F Moto Scooter, więc w końcu będzie sto dwadzieścia pięć na B w wersji benzynowej.
Ale to jest to, ten motocykl stał jako prototyp w tamtym roku na targach.
A mnie bardzo, bardzo interesuje właśnie to zawieszenie tutaj.
Yy, nie można niestety ustawić go teraz, bo to pewnie musi chodzić.
Tak, bo większość motocykli ma blokadę, tak jak i już później manetki, nie manetki, inne rzeczy się nie włączają dalej.
A jak na jakiej to zasadzie działa? Jak jakaś pompa? Co to, co to jest? To jest elektronicznie?
E, nie, to są, to są zaworki elektromagnetyczne i po prostu wewnątrz masz cewkę, która zmienia ci na przykład napięcie sprężyny albo zmienia ci nacisk na ten y, bolec, który tam jest, który zmienia jego pracę.
Jak to jest zrobione? Okej. No. Okej.
Po prostu jednym guzikiem zmienia się, wysuwa się bolec chowa.
Dobra, to znaczy podobnym jest w samochodach sportowych, e, B M-ach, M M-kach.
E, I, i w tak, i w motocyklach tak samo.
Okej.
Nie do końca w samochodach, bo w samochodach w niektórych przypadkach masz e, płyn, który ma w środku metal i po prostu przez podanie napięcia zmienia się jego gęstość, dlatego inaczej pracuje amortyzator.
No dobra. A dlaczego tu jest w takim razie ten baniaczek?
No bo to jest, to jest tutaj jest umieszczony gaz do, do, do regulacji pewnie, no bo to ma, zobacz, jest dosyć duże to jest i ma zasilanie.
Gasu, nie? Okej. Okej. Okej.
Więc pewnie on tutaj sobie wtłacza i przestraja y, s, s, amortyzator.
Okej. No widzę, kable, kable do niego idą właśnie tutaj.
No bo tu musisz mieć nacisk i on pod naciskiem będzie sobie regulował.
Okej.
Nie, nie znamy dokładnej specyfikacji, bo, bo w pierwszej specyfikacji rok temu, jak stał ten motocykl, było opisane, że on będzie mógł nastawiać sobie zawieszenie do drogi.
No właśnie.
Czyli będzie mógł sam sobie kontrolować jego pracę.
Okej. No tak to resztę, no to wyposażenie jak Explorer widzę.
Tak, resztę już nie widać nic.
Ma radar? Nie, ma.
Ma, ma radar.
Ma radar, czyli jakby jakaś taka wersja jeszcze eks... Wersja po prostu Explo Explorera. Tu masz E S A, możesz nawet wyłączyć to, patrz. Można wyłączyć, żeby w ogóle to nie było.
On niby się da.
No ja jestem ciekaw, jak to będzie jeździć, kurczę. To naprawdę czuć tak... Y...
No be...
Jeździłeś takim motocyklem z takim zawieszeniem?
Tak. Wiesz co? Kwestia, czego żądamy. Moim zdaniem nie...
Bo tu chodzi o to, jak nie wiem, zapakowany jesteś, chodzi o to?
Bo e, jak jesteś zapak... nie, nie wiemy do końca, jak jest zestrojony. Czy to jest tylko pod charakterystykę pracy, czy też pod obciążenia.
No.
Bo jak jest pod obciążenia, to zazwyczaj w menu masz opcję, że sobie klikasz, na przykład ty jedziesz dwie osoby z pasażerem, on z automatu ci podnosi motocykl, usztywnia. Ale tutaj nie mamy dokładnego opisu, więc ciężko powiedzieć, czy to jest wersja tylko do pracy tego zawieszenia, że będzie miększa albo twardsza, możesz sobie przestawić tak jak w samochodzie sport albo komfort, czy będziesz mógł regulować też, jak w wielu motocyklach, jego napięcie sprężyn. No to wtedy będzie zmieniało, że on się utwardzi ci z tyłu i jak jedziesz z kuframi, z innymi rzeczami, nie musisz siadać z kluczami i się bawić, przestawiać zawieszenia, a tak to masz tylko guziczek, jedziesz dalej, nie?
Mhm. I jestem ciekaw, czy on w ogóle zastąpi jakiś model, czy to będzie jako opcja, bo Touringa już nie mamy, jest Explore. I pytanie, czy to będzie Explore i będzie to, czyli jeszcze taki nad Explorer wersja.
Na Explorer Plus, powiedzmy.
No trochę tak, Explore Plus, no bo to nie jest czarny, słuchajcie, tylko naklejki ma, to są naklejki niebieskie. To jakby ktoś chciał mieć czarnego e, M T K, to nadal zdejmuje tutaj e, oklejnę i ma czarnego M T K w blacku.
Tak. Moim zdaniem pewnie jak usuną Touringa, to będą albo te dwie sztuki, albo zostanie tylko ta wersja wypasiona i potem niżej będziemy mieli siedemsetkę. Więc możliwe, że zwykły, zwykły M T odejdzie ze sprzedaży. Zostaną tylko albo Explora w bogatego, a jak coś taniej, to masz siedemsetkę, ona tam stoi nam dwa dalej, nie?
M T czterysta pięćdziesiąt widzę na nowy rok, ale nic nie zmienili.
Nie, tutaj nic nie zmienili.
Dobry produkt, nie ma co zmieniać. Mamy...
Tutaj doszliśmy do no, wersji fajnej, limitowanej na cześć teamu Aspar C F Moto. Wersja G P, którą C F Moto przebudowało z, ze względów torowych i też estetycznych. Zobaczcie, dołożyli fabrycznie zawieszenie, mamy Öhlinsa z przodu, z tyłu. Mamy Brembo z-, założone. Mamy dodatkowo specjalną okleinę. Z tamtej strony zobaczysz wydech Akrapowicza, zabudowę koła, jak, jak w MotoGP też bywały takie. Kamerę. Też z Öhlinsa mamy amortyzator skrętu. Klamki, zobaczcie już od razu, takie jak on.
Ma trzysta przebiegu, zobaczcie, trzysta pięćdziesiąt. Ktoś już go upalał.
Yy, tak, bo oni op-, op-, przynajmniej opisywali nam, że to, te pojazdy były testowane i przygotowywane na torach, tak jak i S tysiąc R R.
Ale zobaczcie, jaki amortyzator jest. Ale łańcuch też inny jest, wiesz?
Sety pozmieniane całe, zrobione od zera. Fajnie, tam macie też ściankę już zrobioną z niektórymi wydechami Akrapowicza, nie?
Ale ładny. Widziałem, no. Możemy podejść zaraz, jeszcze pokażemy.
To macie, podejrzewam, że to wygląda mi wszystko, jest bardzo podobne y, kształtem do marki Giles. Może rozmawia, może Giles im to zrobił, bo to też jest, jest bardzo fajna marka włoska.
Okej.
Trochę go spalcowali już.
No. Tu mamy sześć siedem pięć, ale tu nie ma żadnych zmian. To jest u nas aktualnie w sprzedaży.
Nowa kleina biała czterysta pięćdziesiąt S R K.
czterysta pięćdziesiąt w nowej kleinie będzie. Zobaczcie, biało czy biało-niebieska na dwa tysiące dwudziesty szósty. E, chodźcie, zobaczcie to największe po prostu e, wydarzenie dla motocyklistów, to tysiączek nowy.
No wejście C F Moto w klasę Super Sport.
Wejście w linię. Tak.
Duży silnik, litrowa V cztery, wydech Akrapowicza, w pełni regulowane zawieszenie, systemy, Brembo.
Ale Batmobil. To jest Batmobil.
Nawet, e, co ciekawe, ciekawe, bo to jest w tym to w prototypie, te skrzydła z przodu się ruszają. Więc prawdopodobnie będzie to zrobione aerodynamicznie, że podczas przyspieszania, podczas hamowania te skrzydło z przodu będzie się ruszało, żeby zmieniać docisk przedniego koła, wtedy jak potrzebujesz go więcej, albo hamulec aerodynamiczny wytwarzać, bo jak była prezentacja, to się ruszało to skrzydło, nie?
Jaka pompa hamulcowa, jakie zawieszenie, jakie...
No bo pompa jest Brembo, jest radialna pompa, nie?
I zobacz na ten, na jakiś jest amortyzator na górze, ale jaki duży.
Jest, ale zobacz, że też wychodzą tabelki z zawieszenia. Więc prawdopodobnie też jest elektronicznie regulowane.
O ja. Ale trochę szeroki jest, czy tak motocykle, no nie wiem, powiem ci.
Jest prze, przepięknie. Znaczy podejrzewam, że z względów homologacyjnych pewnie te skrzydła musieli zmniejszyć, nie?
Mniejszyć.
Bo zobacz, że nowoczesne motocykle też mają skrzydła. Ducati Panigale i podobne jej motocykle.
Ale chłodnica duża, jać, zobacz jaka wielka chłodnica jest.
No wystuć to. To ma ponad dwieście koni z V cztery uciśniętej tutaj.
Tam jest ciepło. I po, dolna chłodnica może być chłodnicą oleju taką dużą.
Widziałeś, że on waży mniej niż dwieście kilo, nie, dwieście kilo i ma więcej koni, dwieście dziesięć. Czyli ma
Tak, jest stosunek kilogram do mocy. Do, kilogram, tak.
jeden koniec na kilo. No zobaczcie teraz yy, z tyłu. A co on ma, co to jakiś pospawane jest, widzisz to aluminium, to rama, czy to bak? Co to jest w ogóle?
To aluminiowe to będzie czujnik albo do tego zawieszenia regulowanego, albo do telemetrii.
Kurczę, nie? Ale jak ładnie pospawane.
Wtedy to przenosi.
Fela. Pirelli opony.
I to tak się jakby szczotkowane, nie? Od razu z gołego aluminium.
Wygląda tak, pięknie.
No pono z tego co pisywali, to już było testowane na torach, więc naprawdę ma niedużo.
A już tutaj widać, że jeżdżony był, no. Matko.
Widzisz, to tam ten element dotyka, na silniku masz czujnik z tyłu.
O, jest, no.
Widzisz, bo są dwie chłodnice, widzisz, na dole masz oleju, a druga jest wody.
Chciałoby się go... Do... Jest, no. A jest, dwie są, patrz. To są dwie chłodnice, no. Ale jest...
No przy takim silniku trzeba dbać o termikę. Tak jak i o dobry olej będzie.
Wlot. Widać, że ma wlot, chyba ma tu w środku wlot do opuchy. Do filtra.
E, wiesz, uzyska taką moc, yy, czasami producenci wykorzystują dynamiczne doładowanie, który to, to dzięki temu otworowi przy prędkości powietrza wpada ci to, wpycha ci do airboxu powietrze, dzięki czemu ci tak jakby lekko doładowuje motocykl.
Okej.
Nie, przepiękny jest ten motocykl.
Taka jest nasza przyszłość. Zobaczcie tam dalej na ścianie. Widać czy nie widać? Tam ściana jest. Tam jest, jest linia dodatkowych akcesoryjnych e, produktów do, do C F Moto. Osłony jakieś, e, widzę, że są nawet e, do handbarów, klamki inne, fotel. Jest jakaś kierownica też inna, kolumna jest w ogóle inna?
Set, pół, półki i sety.
Wymieniają to sobie?
No czasami jak ludzie chcą używać, na przykład jakbyś chciał czterysta pięćdziesiąt zrobić sobie na tor, to po co ci ciężka półka i połowę rzeczy na niej, to kupujesz sobie letką półkę i klipony, żebyś mógł sobie regulować pod siebie.
Okej. Okej. Okay. Fajnie. Więc y, linia taka akcesoryjna jest w tych pojazdach.
Ma być rozbudowywana coraz bardziej.
No widać, widać, że co chwilę coś dodają. Także jeśli chodzi o nowości motocyklowe, to chyba w tym roku, w tamtym chyba było większe, był szumy chyba w tych, jak wychodziły e, bobry. Jak wychodziły M T czterysta pięćdziesiąt.
E, może... E, ale porównując do tego roku, to pokazał
Bardziej ten rok jest składowy, bo wszystkie, zobacz, nowa gama modelowa i głosowa jest.
nowa gama motocyklową nie uważam, że jest gorzej, bo pokazanie tego modelu plus M T X-a i tego G P, e, może to jest mniej modeli, ale porównując do innych marek, to pokazali naprawdę znowu poziom do góry, który podnieśli sobie i sobie założyli, żeby rozwijać swoje produkty i rozwijać swoje akcesoria.
Tysiąca, no. Ale... A...
E, więc uważam, że nie jest też tak źle. Okej, quadów jest w tym roku więcej.
O, więcej.
Nowa linia plus prototyp Gen cztery, który ma wprowadzonej
A zaraz, zaraz, zaraz pójdziemy właśnie do niego, możemy iść.